Na okładce tutaj mamy kieszeń. Zrobimy sobie dokładnie to samo, bo ja lubię, jak okładki są takie same. Nie wiem, czy też tak macie. Aczkolwiek możemy to zrobić z innego papieru troszeczkę. Co my tu mamy, słuchajcie, co my tu mamy? Już Wam mówię, co nam tutaj zostało. Dość sporo nam zostało, ale... Kurde, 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 kurde. Patrz, jakie ja mam tła i jakie mam kieszenie. Tu mam jeszcze całe to. Już mi szkoda ruszać. No i teraz mi zostało jeszcze to, ale to jest za blisko troszkę. Z kolei te będą strasznie wzorzyste. Wiecie co? Chyba zrobię jednak z tego Holender. Muszę się teraz zastanowić grubo. Albo nie, może zrobimy stąd z tego, bo to jest piękne. To jest piękne. A okładkę będę chciała zrobić tylko, wiecie co, nie będę robiła żadnego tła tutaj, tylko tagi jakoś poukładam i napis zrobię z jakąś tekturą może czy coś, bo nie chcę tutaj tak płótna zakrywać, ono jest rewelacyjne i bardzo mi się to płótno podoba. Najpierw zrobię sobie tą stronę, bo jest szybciej, bo już mam pomysł jakiś. Znaczy pomysł, no kieszeń na dole będzie. Oczywiście w kieszeniach tych, które tworzą strony czy karty, będą tagi z kraftowego papieru. Nie będę ich oklejała, będą po prostu kraftowe. Będzie można tam sobie pokomponować jakieś zdjęcia, bez tam jakichś cudów wianków. Okej. Dziś jeszcze miałam drugą stronę tego. O, jest tutaj. To z tego sobie zrobimy kieszeń płytką, żeby nie zasłaniać tych pięknych piór. Jezu, sorry, znowu was głową tutaj wpadłam. Za krótkie. Za krótkie, ok. Czyli kraftowy papierek następnie by nam się przydał. Ok, i on będzie taki, taki, a głęboki na tyle maksymalnie. Ok. Lecimy. Gdzie to było? Głębokość jest tutaj na dole.
I długi taki. Dobra.
I don't feel like I know you anymore, man.
Płytka będzie. Ojoj, ołówek.
Ask this one time, all right? Now, whatever you say, I'll believe it. Were you or were you not on a gay cruise?
Okej. Idealnie. I na to ten niebieski. Niebieskie wykończenie tak ma być, tak ma być. Myślałam, że tu ja oddarłam. Tutaj tyle.
I'm sorry about the whole leaking album.
Gdzie to było? Holender. O matko, głębokie to się wydaje. <clears throat> Dobra, tu przycinamy tyle.
Sorry,
A tutaj tylko końcóweczkę delikatnie, sam końcówek, bo było trochę za długie.
I'm gonna get Joey too.
Ok, ok. I kleimy.
Mind if I speak to that
Kleimy. Dobra.
What do you
Oj, oj, oj. Chciałam przesunąć, a mi się wszystko odkleiło. Dobra.
I'm the one who made the choice. I'm the one who made
Ok, no i znowu lecimy dół i boki taśmą albo klejem, żeby się dobrze trzymało naszej strony.
people who just see the sisters at Thanksgiving and just see their...
Nakleiłam tu, przyklejam tylko po jednym pasku tej taśmy, bo mamy tą kieszeń dość płytką, więc nie chcę jeszcze bardziej spłycać, żeby te nie wychodziły stąd te
Sorry to interrupt.
cholera.
Trip or something.
Ale zrobiłam błąd, widzicie? Ale wiecie co? Nawet nie wiem, czy tak mi się bardziej nie podoba. No bo może lepiej nawet tak jest. Ja lubię takie czasem błędy, wiecie? Lubię czasem takie błędy, bo one się okazują, wychodzą lepiej niż miało to być w oryginale. Chyba nawet bardziej mi się to podoba. Przynajmniej ta kieszeń jest troszkę taka bardziej wyraźna.
Yeah, I did.
Nie miałam takiego planu, ale jest ok. No i co? I teraz tutaj będą tagi i będą na pewno...
Why
I będzie na pewno zdjęcie.
Chandler, that's crazy.
Kurde, gorąco mi się zrobiło, muszę się zdjąć bluzę.
I'd never be with anyone longer than... Oh.
Dobra. Wytnijmy sobie też jeszcze jakąś... Wytnijmy sobie jakąś tą mapę.
You deal with it and move on. Nothing to freak out about.
13,5.
Welcome to an adult relationship.
Ok. I 9,5.
We're in a relationship?
I'm afraid so.
9,5. To się nam tak zmieścimy. Musi być jednak tak. 9,5.
Oh, hey, Mom.
O, i tu możemy teraz listka włożyć. Dobra. I teraz jeszcze nam została jedna strona. Spójrzmy, jak my tu mamy. Kieszeń tu do wklejenia, dwie kieszenie do wklejenia. O, tu jeszcze muszą wejść te. To do wklejenia. Do wklejenia by się przydało jakieś zdjęcie takie na to. I teraz co my tu jeszcze nie mamy? Czego my tu jeszcze nie mamy? Z tła. Chyba tła mamy wszystkie. Nie mamy jednego tła, czyli tego z piórami takimi, wiecie. To dla którego wzięłam ten drugi arkusz. Ale kurde, ten fiolet jest tak intensywny i ten fiolet by mi tu w ogóle nie pasował do tego całej kolorystyki. Więc jednak chyba sobie odpuszczę to tło. Zostawię sobie ten arkusz tagów, a co tam? A tutaj spróbuję zrobić tło jeszcze inne, które by mi się tutaj podobało jeszcze. To niebo jest za blisko. Może te deski jeszcze raz wykorzystamy.
Promise you won't tell.
To by było też fajne wykorzystać, bo byłoby takie, wiesz, połączenie tutaj, tak samo jak tutaj.
Man, this is unbelievable.
Ale z drugiej strony tutaj musiała być wtedy kieszeń, bo tak no nam nie wyda.
Oh, I don't want to see that.
Może my chcemy też kieszeń, jeszcze jedną.
You're so stupid.
Kurczę, nie wiem, dobra. To jest też troszkę za blisko. Może jednak to piórkowe, ono jest gdzieś tutaj w środku. Chyba to piórkowe może zrobimy.
Slap your opponent off TV and say, hi, TV.
Piórkowe, no to będzie...
We really all enjoy it.
No, piórkowe jest fajne.
Count in our heads and good memory.
Znowu zaklejam taki ładny obrazek.
If you follow the rules, it's still fun and it means something.
Yeah, but it takes a lot.
Rules are good. Rules help control the fun.
Okej. Dobra. Kleimy.
Hey, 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 hey. None of that. Not why you living under my
No i co? I teraz co my tu zrobimy? No i zrobimy znowu, tym bardziej teraz poziomą.
Because I know about it doesn't mean I like looking at it. Aren't you supposed to be at an audition for another comedy?
Poziome zdjęcie.
Well, I'm sorry about the middle-aged black woman.
Muszę sobie przygotować znowu
And I'm also sorry that some guys I don't know
9,5 na 13,5.
And look,
Czy to jest 13,5? Tak.
I have to pretend there's nothing to know about.
No i co my tu mamy teraz? Ten love jest fajny. O, moje dziecko idzie.
Mamusiu.
Okej. Powycinałam znowu i tak sobie wymyśliłam, że tak, tu będzie, słuchajcie, mata. Tutaj był taki pasek, ten pasek sobie tu nakleimy na dole. Tutaj zrobimy tą matę z love, bo ona jest piękna. Ponieważ to jest motyl, to będę mogła tu jeszcze jakiegoś motyla przykleić, jak go znajdę. Coś tam jeszcze jest motyla? Jakiś tam się motyl znajdzie, gdzieś tu jeszcze się walał jakiś jeden motyl. Nie wiem gdzie. O, jest tutaj. Dobra. No to kleimy. Moje dziecko właśnie przyszło ze szkoły. Oczywiście już z koleżanką. Jak to oni mówią tutaj w Wielkopolsce, na zabawę. Hania? Hania? Hanka! Zjadłaś śniadanie w szkole? Jak nie zjadłaś, to zjadaj. Jak nie zjadłaś śniadania, to zjadaj teraz. Wiecznie mi zostawia śniadanie, słuchajcie, w domu. Znaczy w tornistrze. Muszę ją pilnować. Okay.
Zjadłam.
Zjadłaś? Dobrze. Kurde, gdzie tu ja zjadłam?
Ej, tak smakowało, jakby to tam była ta szynka.
No bo była szynka, serii szynka. O co? Podstępem cię wzięłam? Nie chciałaś szynki? <laughs> Czykia. <laughs> I zjadłaś? Też nie wiem, dlaczego nagle masz focha na szynkę, jak ty szynkę zjadasz zawsze normalnie. Nie wiem, o co ci chodzi w ogóle.
A jakoś tam nie smaku, bo mi są, bo ktoś mi tam mówił, że szynka zrobiona jest z pazurów kogoś.
Czy kto to ci powiedział?
Coś tam nie pamiętam.
Z pazurów to są robione parówki, a nie szynki, ty.
No i że tam są, że są, i tam są te, i że tam są, jak to się nazywa?
Miliony na szynkę wydaje, ona mi będzie mówiła, że... Anka, sobie nie. Co?
Jakieś łuski, czy jakoś tak.
Dobra, wiesz co, przestań bzdurzyć. Powiedziałam, jeżeli już... Uważaj, weź ten fotel, weź tą nogę, bo mi kręcisz, to ja tu kręcę.
To czemu nic nie mówisz?
Właśnie mówię. Więc w parówkach są takie rzeczy, a nie w szynce pysznej.
No, czemu nic nie mówisz do kamery, gdzieś tam do albumu? Jak robisz album?
No co, no bo co tu gadam, jak kręcę, to i tak co za różnica. Pogadasz ze mną.
Okej. Snoopy na miejsce. Jakieś nowe narożniki. Mój pies oczywiście już sobie... Na miejsce złaź!
Mama, zegarek dostał 4 plus, bo tylko 3 set.
Co? Ale no, nie dotykaj mi tylko tutaj tego. Pokaż. Ania, no nie osłabiaj mnie.
Jest serdecznie, bo mama nie umie.
Mama nie umie. Padnę zaraz chyba. Okej, przepraszam za chwileczkę prywaty. Teraz kleimy napis podklejony.
To make her happy.
Okej. Sprawdźmy, czy tutaj czasami nic nie zawadza. Nic nie zawadza. Ale będzie ładny ten album, wiecie? Mi się już podoba.
Have this conversation with one of you guys.
Wiecie co? Tego motyla może dam tutaj jeszcze takiego małego.
Idea what it takes to make a marriage work. It's about compromise.
Wytniemy sobie go i przykleimy
Laughing, happy, candy in the sky, drinking coffee in Central Park all the time.
na ten.
It's real life, okay? It's what
Nie mogę czułek niestety wyciąć, bo te czułka są tak delikatne i cieniusieńkie, że no nie ma takiej option. Nie wiem, dlaczego mi się teraz nagrywanie przerwało na chwilę.
Yourself, none of this would have happened.
Nie wiem, o co chodzi.
Many things to myself.
Ok.
Something was
Troszeczkę go tutaj przytuszujemy. Przykleimy. On ten środek ma bardzo cieniutki, więc muszę przykleić go nie też za środek, ale troszkę tutaj na boki.
What are you doing with the coat?
Boże, znowu wy nic nie widzicie, jest.
I've been reading up, and for your information, minks are not very nice.
Dobra. Przyciskamy środek i troszkę odciągamy skrzydełka na boczki.
Ever had wrapped around me, including Phil Huntley.
Ok. Dobra, słuchajcie. Mamy na razie album taki. Mamy taki. Tu jeszcze ma te. Piękny. Dobra, wiecie co, ja bym tutaj wiele nie dodawała. Tutaj bym tylko dodała jeszcze coś na dół. Dlatego, że tu jest, się prosi, żeby coś dodać. I na przykład Never Stop Dreaming może. A gdzie mam jeszcze tutaj? Aha, tu jeszcze jakieś tagi zostały. Paska tutaj naklejać? Nie. A może nakleimy też pasek.
Some people are just into embarrassment.
I tutaj na ten obrazek. Zaraz zobaczymy. Najpierw sobie wytnę to. Never Stop Dreaming. I znowu tu muszę jakoś go, nie wiem, cudnie wyciąć, bo on tutaj ma znowu jakieś koło.
We're underprivileged kids in here.
Kurde, no nie lubię takich wycinanek, szczerze mówiąc troszkę.
Kids like to play with.
Ale dobra. To połowę tego i tak odetnę.
Stop saying that.
Tych kleksów, ale okej. To by było to. No i czy ja teraz tutaj chcę mieć ten pasek? Tutaj. Nie, ten pasek tak wulgarnie wygląda.
I'm gonna snap.
Ale oczywiście powinnam to teraz przykleić, podkleić na jakiś...
Sticking to your stupid snap judgment. You can't even open up your mind for a wrong.
Rachel, nie drzyj się. Dobra, muszę wziąć jeszcze jeden kawałek, bo mi się tu już wszystkie te krawciki pokończyły. Więc jeszcze jedną stronę. Na pewno chcę mieć to tutaj. A chcę. Od ręki oczywiście. Muszę sobie to wyciąć, tak bo mi niewygodnie. I odcinamy sobie ten nadmiar. Ja go tak robię. Tutaj akurat ten nie zrobiony jest, ale jakoś tak wyraźniej to wygląda. A te po prostu gubią się, jak nie mają tej ramki kraftowej, dlatego każdy jeszcze podklejam na dodatkowy kraft, a tym bardziej, że wtedy się zrobi taki fajny, sztywniejszy ten element. I on tak fajniej wygląda. Jego też może podniesiemy troszkę.
Right? So I gotta keep my emotions right at the surface, you know?
Tutaj będzie na dole. Tu jeszcze jeden spokojnie nam się zmieści.
You're alone.
To jest, słuchajcie, taśma ta 3D, ta piankowa, to jest zwykła taśma z jakiegoś tam budowlanego sklepu.
Where have you been? Oh, I went shopping. So, Danny.
O.
How did that happen? That idiot once moved hard.
Dobra, przyciskamy porządnie.
Oh, because dinner's almost ready. Yeah, you know, I got my room.
I co? Nie wiem, coś tu jeszcze będę chciała robić. Nie.
Emily knew I was here having dinner with you. She would flip out, and you know it. It's okay. I really.
Może tylko jeszcze... Nie. Dobra. Nie wiem, coś tu mi się włącza w tej... Mam nadzieję, że mi się wszystko nagrywa, bo jak nie, to będę płakać. Tu tylko wzięłam, potuszowałam go i tak tutaj sobie go tylko wkleję. Taki listek wystający. Nie będę go już podnosiła wyżej, bo chodzi tylko o to, żeby troszkę tu wypełnić ten... Tutaj to coś świeci.
Ok, tu jest tak. Tutaj... Czy ja coś chcę jeszcze tutaj zrobić? Chciałam w ogóle tego tu przykleić, ale za wielki był, wiecie? Ten kwiat w ogóle, ten fioletowy tutaj mi jakoś tak nie pasuje. Może zrobimy tutaj dużą i małe kółeczko. Tutaj duże i tutaj małe. Ja tak po prostu sobie, słuchajcie, uzupełniam, żeby też nie przesadzić za chwilę. Sobie tak uzupełniam po prostu tą stronę. Aha, czekajcie, mam jeszcze tekturki fajne z fabryki. Cholera, muszę iść po nie. Dobrze, że mi się przypomniało, kurde, bym potem żałowała. Wzięłam wszystkie, które mają motyw piórkowy i już widzę, że tutaj sobie powieszę tego jednego dyndadełka, jedno dyndadełko, tylko które mi się zmieści. Długie nie, średnie i małe. Robimy dwa. Średnie i małe zrobimy. Tylko musimy to wycisnąć, wyciąć. A gdzie jest mój nóż? Kurczę, głodna jestem. Holender, muszę sobie zrobić coś do jedzenia.
Gdzie są te duże krzesełka?
Jakie żółte krzesełka, Hania?
No to malutkie żółte.
Zielone.
No.
Ja nie wiem, czy byśmy ich nie wyrzucili. Z tatą.
Martyka musi na coś usiąść.
Hanka, jak masz katar, to wysmarkaj. Nie grzeb mi tam przy tym nosie, proszę cię, bo tego nie cierpię. Weź papier i wysmarkaj się, dobra. Okej, katastrofa mała.
No bo zawsze Martyka może usiąść.
I tu wczoraj położyłam nożyk i kurde, jak zwykle nie mogę go znaleźć. Chyba zrobiłam sobie trochę porządku na stole przy okazji. I, moi drodzy, znalazłam nóż. Ha, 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 ha. Okej, gdzie jest mój album? Tu. I już sobie odcinam, gdzie tu jest to. Odcinam sobie fabrykę. Proszę, która strona mi się bardziej będzie podobała.
Well, we got a place.
Ta czy ta? Zdecydowanie ta druga, czyli ta lekko podpalona.
You guys don't even stay here.
Kleimy.
And listen, hey, since you're gonna be here for a while, I was thinking we put your name on a
Dobrze, że znalazłam te tekturki, kurde, abym sobie pluła później brodę,
But I kind of already
że nie wkleiłam. Holender, muszę zrobić coś do jedzenia, jestem głodna jak szlag. Call you back. Okej.
Kurde, mam w zamrażarce mięso, zapomniałam wyciągnąć.
Co?
Zapomniałam w zamrażarce wyciągnąć mięso na obiad. I znów nie mam pomysłu na obiad. Szlak by to 13 jest. <clears throat> Czy ja mogę zamrożone mięso wsadzić do... Nie, nie bez sensu.
Może pojedziemy na rower? Nie, bo deszcz pada.
Tutaj nic nie chcę robić, dlatego że ewentualnie dodam tagi, dlatego że tutaj tu już nie chcę nic, a tutaj z kolei nic, żadnych tekturek nie, bo się wszystko poniszczy. Tutaj to samo. Tutaj to samo. Tu jeszcze dam w tym miejscu, tak z brzegu, żeby też nie przeszkadzała z kolei, żeby nie było tylko jednej tekturki w całym albumie, bo nie lubię, tak? Bo to musi być, wiecie, trochę tak do siebie pasować wszystko. Także tutaj jeszcze jednego tego tassel powieszę. Jedno piórko jeszcze powieszę tutaj i wystarczy. Chodzi tylko o to, żeby jakiś tam akcencik dać. O. O. Musi być z boku, żeby też nie było, jak będą wyciągane karty, będą tak wyciągane, to nie powinno się uszkodzić to w żaden sposób. Dobra. No i co? Teraz tak. Teraz musimy przede wszystkim powkładać maty tutaj w górę. Zaraz zobaczymy sobie, jaki to ma być rozmiar tej maty. Fabryczka odpada dalej na następny projekt. Reszta fabryczki. Fabryczki, fabryczki. A teraz bierzemy... I teraz tak, ile mi się tutaj zmieści? Niech ja tutaj... Let's see. Tutaj widać, wiecie, tutaj widać, gdzie się tutaj na tym kończy ten klejenie, gdzie tu się otwiera ta nasza kieszeń, więc spokojnie mi się zmieści 5, 5 na 5 na 6. 5 na 6. 5 na 6. Potrzebujemy 4 takie maty. 6 cali na 5 cali. Czekajcie, zobaczę w tą stronę. 6 cali. Tu i tak mi tylko jedna wyda. 6 na 5. Tu już 5 nie będzie. Tutaj jest taki odrzucik. Sprawdźmy. I tak ciaśniejsza. O, już troszkę. Nie, nie, nie. To za ciasna. Musimy ją troszkę zwęzić, czyli nie 5, tylko 4,5. Nie lubię, jak te chodzą, tym bardziej ciężko, tym bardziej, że później jeszcze musi zdjęcie na to wejść. O, i na długość musi być maksymalnie... No dobra, zróbmy 5,5 najpierw.
No nie wiem, czy nie na 5. Ok, tak będzie ok. Teraz trzeba się zastanowić, jak zrobić te do łapania. Jak będziemy ją wyciągać stąd.